Pracujemy. Proszę zobaczyć, wygląda z drugiej strony. Robimy ładny klombik wokół kostki chodniczka. Tu cała przyczepa załadowana. Gdzieś około dwie taczki tu wchodzi ziemi. Jeszcze jakbym tu burtę dołożył, to by wyszło więcej, tylko już <laughs> zaczyna stawać dęba, jak się jedzie. Także tutaj już więcej nie załadujemy. Taki sprzęt na silniku od malucha. Silnik od Fiata 126P od malucha. Skrzynia od Żuka, most od Żuka, podnośnik na wyciągarce i taki tu sprzęcik. Ładujemy sobie, no i przyczepka z kiprem. Później wam pokażę, jak podjedziemy, pokażę wam, jak kipruję. No a Darcie jedzie tym sprzętem. Tu ostrożnie, bo tu trzeba się wyrobić. O właśnie. No i dojechaliśmy, tu mamy składowisko ziemi. Na tyle placu, o, słoneczko pięknie świeci. Tam widzicie, panele sobie stoją od drugiej strony, tutaj widzimy. Dojechaliśmy, tak jak mówiłem, silniczek od malucha, skrzynia, trzy biegi do przodu i jeden do tyłu. I nasza przyczepka troszkę się buja, no bo to wiadomo, tu około 200 kg, myślę, ładunku można swobodnie przewieźć. Teraz będzie ze 150 na pewno. No i plus ta przyczepka, ona też waży no lekko około 70 kg. Ta skrzynia transportowa. I tak, i to jest zrobione w ten sposób, że mamy skrzynię na ramię. Na ramię i dźwignienką sobie otwieramy zaczep.